Siema, mam kluczyki od Audiki. Dawno na moim kanale nie było takiej bryki. Łapeczki, komentarze mile widziane. Audi wygląda praktycznie jak nówka sztuka, pomimo tego, że jest to rocznik 2006 z poszukiwanym silnikiem 1.8 turbo 163 konie. Stara jednostka, żadne FSI, TFSI, silnik po liftingu. W pierwszej, pierwotnej wersji miał 150 koni, dobrze go znacie z Audi A3, Audi A4, Seata Ibizy. Później miał 163 konie. Bryczka praktycznie jak na swój rocznik, stan idealny, niecałe 155 przejechane, dokładnie 154 800 coś. Oponki praktycznie nówki. Tarcze bez rantów. Ktoś zaraz będzie ten przebieg podważał. Podobno w środku jest książka serwisowa. Jesteśmy w Polsce, możesz sobie wszystko sprawdzić. Nie ma wymówek, że się nie dogadasz. Żar wali z nieba. Całe auto dla was przemierzyłem. Wychodzi na to, że jest w oryginale. Jedynie tutaj to nadkole zostało delikatnie przeszpachlowane, przelakierowane. Być może miała jakąś delikatną obcierkę w granicach 600 mikronów, także nic wielkiego. Są parktroniki, jest dwurura. Zajrzyjmy do bagażnika. Czyste, pachnące auto. Dojazdówka troszeczkę inna niż na aucie. Jak widać, ktoś tutaj alusy zmienił. Poza tym bryczka naprawdę prezentuje się jak nówka sztuka. Bez obić, bez obdrapań. Z tyłu tarcze też wyglądają jeszcze przyzwoicie. Co tutaj na niej znalazłem? Tutaj na masce taki delikatny jakby odprysk, zarysowanie. Nie zapominajmy, że jest to 2006 rocznik. Auto jak na ten rok wygląda jak nówka sztuka. Dlatego postanowiłem ją zaprezentować. Dostałem dwa kluczyki do tej bryki. Ten widać używany, ten praktycznie nowy. Chyba bateria siadła w tym jednym pilocie.
Trzeba by sobie wymienić. Zajrzyjmy do środka. Audi jest w pakiecie S-Line. Obszywana kierownica, skrzynia manualna, elektryczne szyby. Tutaj na tym przycisku troszeczkę się złuszczyło. Elektryczne lusterka, przeważnie schodzi lakier na tym włączniku. Tutaj najwyraźniej nie zszedł. No chyba że włącznik został wymieniony. Zostawmy drzwi otwarte, niech się troszeczkę przewietrzy. Normalnie jest taki żar z nieba. Jak dziś nie dostanę tutaj udaru, to naprawdę, Nygus, jesteś twardziel. Zajrzyjmy jeszcze z tyłu, od strony pasażera. Auto czyste, pachnące. Naprawdę ładnie wygląda, świeży samochód. Dlatego zdecydowałem się wam go pokazać. Szósteczka na szybie, czyli wszystko się zgadza. <clears throat> Rocznik 2006. Książka jakaś tutaj powinna być. Co tutaj mamy? Instrukcja. Serwis. Co tutaj jest wpisane? Nawet nie zaglądałem. Ostatni wpis 2021 przy przebiegu 119. Nie, następny serwis w 21, ostatni w 20 przy 119. Także w sumie 3 lata temu. Trzeba by tutaj dokładnie sprawdzić, czy rozrząd wymieniany, co tutaj się działo, co było robione w trakcie akcji serwisowych. Wszystko możecie sobie sprawdzić, zadzwonić do sprzedawcy. Kontakt podam pod filmikiem. Idziemy pod maskę, zobaczymy, jak to wygląda. Czy był szykowany. Ale upał dzisiaj, ale kolejne dni ma cały czas lać. Dlatego postanowiłem, że dzisiaj wyruszę i coś dla was nagram. Ostatnio jak tutaj byłem na tym handlu, deszcz mnie pogonił. Wygląda na to, że był chyba myty. Nie widać żadnych wycieków. Zostawimy sobie maskę otwartą, odpalimy sprzęta. Jak wiecie, u mnie wszystkie filmiki są na żywca.
O, nareszcie troszeczkę cienia. Wiaterek wieje. To co? Zobaczmy, jak to odpali. Sprawdził wszystko niby ok. Pyk i chodzi. Odpaliła bardzo ładnie. Pracuje równo. Klimatyzacja chłodzi. Sprzęgło. Biegi ładnie wchodzą. Brakuje tutaj zapalniczki. Podłokietnik. Radyjko. Gra. Gra i trąbi zespół kombi. Dobra, to zamykamy. Zobaczymy, czy szyby działają. Działa. Działa. Z tyłu. Działa. Jeszcze tylna. Działa. Lampka działa. Tutaj działa. Działa. Podsufitówka jasna. No gdzieniegdzie takie delikatne plamki. Nie jest podświetlane lusterko. No teraz wyraźnie czuję, jak klima chłodzi. Regulacja kierownicy jest. Można wysuwać, można góra, dół. Jest tempomat. Wychodzi na to, że sprawne wszystko. Inaczej by szybciej mrygało, czyli kierunki też działają. W sumie Nygus sprawdzać nie będę sprawdzał, czy rozrządy wymieniane i tak dalej. Wszystkiego możecie się dopytać sprzedawcy. Nazwę handlu znajdziecie pod filmikiem. Zobaczmy jeszcze pod maską, jak ten silnik pracuje. Zmniejszę tutaj te nawiewy, bo mi teraz wieje za głośno. 154 812 przelatane. Auto przygotowane po opłatach, gotowe do rejestracji. Oczywiście możecie coś negocjować. Ja za was tego nie będę robił. W Niemczech robiłem. W Polsce, myślę, możecie sobie sami to ogarnąć.
Silniczek pracuje cichutko, równiutko. Nie wiem, czy tu powinno być jakieś wyciszenie pod maską, czy nie. Szukam jakiejś plakietki, bo często naklejają plakietki, kiedy był rozrząd wymieniany, ale nic tutaj nie widzę. Dobra, cena 28 900, 1.8, 163 konie, 154 przelatane, rok szósty, B7 A4 1.8 turbo. Chwilkę pochodziła, więc dodajmy sobie jeszcze gazu. Ładnie się wkręca Nygus, lusterek nie sprawdziłeś. Czy działają? Działa. Góra, dół. A lusterko od strony pasażera musiałbym zamknąć drzwi, bo teraz nic nie będę widział. No wychodzi na to, że wszystko w tym aucie jest sprawne. Klakson działa. Uchwyty na kubeczki są, działają. SP działa. Tyle w temacie, a reszta należy do Was. Ładne Audi. Myślę, że w Niemczech za taką trzeba by zapłacić podobne pieniądze, a może nawet i większe. Do szczęścia brakuje tutaj tylko napędu quattro. No ale cóż, za quattrówkę w limuzynie trzeba by pewnie jeszcze więcej zapłacić. A może tutaj jest podświetlane u pasażerki, żeby widziała, czy jest ładna, czy brzydka? Nie zobaczy. Pozdro.